Dzień dobry. Gdzie ty jesteś? O, Jola. Co? Niedługo będzie noc, za gdzieś dwie godziny. To nie znaczy, że masz teraz się przebierać. A co tam? Mi pasuje jak chce. Wiadomości, wiadomości. No dobra. O. No widziała. Kupiłaś pampersy? Mhm. Proszę bardzo, nowiutkie. Pampersiki. Dziękuję. A to opakowanie dam do śmietnika. I tutaj wezmę pampersik. Oj. Dobrze. Zobaczymy, jakie są wiadomości.
Dzień dobry, tutaj news wiadomości. Dzisiaj dowiedzieliśmy się, że urodziło się nowe dziecko w pałacu. To jest taka rybka, o taka, która jest bardzo mała. Tutaj mamy takie, taki jakiś papierek, co mówi o niej, że ona dopiero co dzisiaj się urodziła w szpitalu numer trzynaście i w sali numer czternaście.
Nie, ja nie wierzę. No ja też. Nasze dziecko i Little Pet Shop News? A co?
Jak tam by ktoś by chorował, to wiadomo, że będzie miał szczęście.
Ja nie wierzę, ja też, no. Nasze dziecko w wiadomościach jeszcze jest za mało na wiadomości.
No i ten papierek jest bardzo ważny.
Ale co?
Schowam tutaj.
Urodziło się! Mm, to ci sprawia radość, to ja wiem.
Ale najważniejsze, że mam tutaj taką śnieżynkę, która jest nagrodą
To jest najśmieszniejsze. Najdziwniejsze. No właśnie chciałam to powiedzieć.
za dziecko. Jak ktoś zobaczy to dziecko tak pierwszy raz, to nie wiadomo, co dostanie, bo może dostać oryginał.
Nie widzieliśmy. No właśnie.
Bo to wyjątkowe dziecko, po, powin ktoś taki, co bardzo by ją kochał.
Oryginał. Nie wiem. Ja nie wiem, jakiś oryginał, śnieżynka to jakiś oryginał.
Taki jakiś, nie wiem, nie wiem, czy to dziewczynka, czy to chłopak, ale mi się wydaje, że to dziewczynka.
Nie, no ja nie wierzę.
Do widzenia, pogoda.
O matko, to nieprawda. Prawda, prawda. Córeczka, jesteś w reklamie. Gigu, gigu. Gigu. O matko, moja fryzura, fryzura. Idę się odnowić zakupami. Nie, nie chcę. Odnowić nie mam. Chyba w siczku, tak? No, zobaczymy. Parę lat później.
Tato, przestań, jestem kotem. Zawsze masz tą swoją gadkę. Pamiętasz tego dnia, bo zdałem na telewizorze kolik i za chwilę będzie. No to pokaż. No telewizor jest taki magiczny. Teraz zobaczysz. A nie, to nie tu, nie tu, nie tu, nie tu. Jest to filmiki. No to, a tu aparacik, ale to nie aparat. I takie było coś. Pół, pięć minut później. Wiesz, co to było? Widziałaś? Nuda. Ja rybką. Bardzo śmieszne. Odnowić fryzurę. Odnowić fryzurę. A to stare łóżko. A co? Chcesz się mleka napić? I to jak? Masz. Mm, ale jestem przy stoliczku. Mm, jestem jakąś taką. Szyję. Ding dong, ding dong. Kto to może być? A, coś tam nic. Za chwilę otworzę. Dobrze. Już jestem. Dobrze, proszę pana. Co pana tutaj sprowadza? Gdzie jest pana córka? Co? O, niech się pan wynosi. Do widzenia, do widzenia. Ale ja chcę tylko zobaczyć. Szuk- widziałem w telewizji. W tej telewizji co zakopiowałem, czy co? O, dobrze. Sam się pan przekona. To prawda. No dobrze. Zobaczymy albumik. Proszę bardzo. O, proszę bardzo.
Dzień dobry, tutaj news wiadomości. Dzisiaj dowiedzieliśmy się, że urodziło się nowe dziecko w pałacu.
Zakopiowa... To znaczy, wasza wysokość. Pan... Jak to mówić?
To jest taka rybka,
Król. Królu! Coś, czyś pan to zwariował?
o taka, która jest bardzo mała.
Zakopiował pan? To było gdzieś.
Tutaj mamy takie, taki jakiś papierek, co mówi o niej, że ona dopiero się urodziła w szpitalu numer trzynaście i w sali numer czternaście.
Osiem lat później. Wtedy. Pokaż tą rybkę, ja ją kocham. Matko, wyciągnę. Dobra.
Jak tam by ktoś by chorował, to wiadomo, że będzie miał szczęście.
No. Całuj się mnie?
No.
Weź, ja nie będę.
Ten papierek jest bardzo ważny, więc schowam tutaj.
Służąca. Weź, wygoń tego jakiegoś psa, bo ja nie mogę. Boże, zasięgnij, brzydzę się jej.
Ale najważniejsze, że mam tutaj taką śnieżynkę, która jest nagrodą
Dobrze. Kopia, kopia. Dobrze, tylko zobaczę.
dla dziecko. Jak ktoś zobaczy to dziecko tak pierwszy raz, to nie wiadomo, co dostanie, bo może dostać oryginał.
I się pan wynosi. Dobra, tylko niech zobaczę filmik. Dobra. Ja tylko niech zobaczę filmik. Dobra. A jaki telewizor.
Bo to wyjątkowe dziecko, bo powin ktoś taki, co bardzo by ją kochał.
Chcesz picie? Jakieś jedzonko? Tak.
Taki jakiś, nie wiem.
No nie rzucaj.
Nie wiem, czy to dziewczynka, czy to chłopak, ale mi się wydaje, że to dziewczynka. Do widzenia, pogoda.
Widzisz, to jest właśnie ta kopia. Kopia? To nie jest w ogóle kopia, to jest tylko zapamiętanie ich mózgu. O, ich mózgu, to ten telefon nie ma mózgu. To ja idę, do widzenia. I niech się pan wynosi, proszę bardzo. Nie, niech pan idzie, proszę bardzo. O. Nie chcę panu zrobić krzywdę, ale co? To jest właśnie moja krzywda. Tyle, że ją kocham. Kochanie? A już sama nie rozumiem. Królowo, tutaj był jakiś pies. Pies, pies. Poczekaj. Musimy najpierw ze Sabriną porozmawiać. Sabrina? A co? Sabrina! Jestem zajedzona. Idę sobie na łóżko. Nie, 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 nie. Nie tym razem. A ja pójdę. Służąca, zanieś mnie na górę. Dobra. No właśnie, co to ona? Mnie też. Ma, królowa też? Nie. Nie to nie, proszę iść. Nie to nie. Jestem od niej ważniejsza. Dobrze. Auć! Au, au, au! Jest pani za ciężka. No i dobrze. Jeszcze raz tak delikatnie, niech pani usiądzie. Ui! Dobrze, już. Córeczko, mamy porozmawiać. Nudy! Służąca, zamieść mnie na dół niech, i niech ona tutaj niech będzie. Dobrze. Okej. Twój pluszaczek zginął, ale znalazłam go. O, misiu, przez niego jest to taka agresywna. No i widzisz? O, jaki misiu, misiu, misiu. Misiu, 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 tak. Może iść do łóżka? Oczywiście! To misiu, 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 misiu. Kilka lat później. Dobrze. Nie chciało mi się gadać, nie będę gadać. Tato. No co? Chcę już sama się ożenić. Co? Chcę się ożenić, nie wiesz co to? dwadzieścia lat dopiero co masz. Mam już prawo. Od osiemnastu lat możesz. Ty nie masz w ogóle pracy. Mam pracę. Rządzenie zamkiem. Tato? Tato! Co? Jestem już lwem. Musiałam to wypić. Koniec.